Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. Dziś mamy parę ciekawości do zrobienia, ale na początek wykonamy sobie tutaj trochę tych zadań, które tutaj mamy. Aktualnie tutaj mamy coś do podlania. No i wiadomo, trzeba troszkę oporządzić nasze zoo, bo dawno nas tutaj nie było. Więc postaramy się troszkę tutaj nasprzątać wszystkiego. Jedziemy tutaj jeszcze na podlewanie. Gdzie mamy podlewanie? Tu mamy podlewanie. Jedziemy na podlewanie. Tak, tutaj podlejemy. 400 tych mamy podlać, więc podlejemy wszyściutko. Dobra. I tutaj mamy nasze podlewanie, ale tutaj, o dobra, jedno zaliczone. Myślę, że sobie podlejemy wszystko. To wiecie, to bardzo dużo expa daje. Patrzcie, jak leci exp. Ile nam brakuje? 600 tysięcy nam brakuje do... Co dostaniemy za kolejny poziomek? A anakondę dostaniemy. Ale ja się zastanawiam, czy już nie mam dwóch anakondów czasem. Nie mam pojęcia. Zaraz to sprawdzimy. Czy nas ten levelek będzie ratował przed czymś, czy nie? Zaraz sobie to sprawdzimy. Trzeba tu zrobić porządek. Tu jak widzicie, po lewej stronie ekranu mam misję z jodłowego gaju. Powiększyć teren i wyhodować 5 gatunków zwierząt. No, na razie mi to ciężko idzie. Potrzeba kasy. No, strasznie drogie są tamte tereny w tym jodłowym gaju. Wszystko ponad 200 tysięcy. Albo dużą ilość diamentów. No, diamentów nie mam, więc używam tylko tego, co idzie za kasę. No i bardzo dużo tego trzeba. Nam brakuje. Nam chyba teraz potrzeba 260 tysięcy. A my tu zaledwie mamy 170 i jeszcze na pewno zejdziemy do 150, jak będziemy tutaj obrabiać zwierzątka. Bo tu każda naprawa coś nas kosztuje. O nie, to nie, to nie, to tak. Więc pewno nam ubydzie jeszcze kasy.
No nie to, zawsze się mi to klika. To co nie ma. Mogło to by się nie na środku pojawiać, tylko na tych miejscach, gdzie są właśnie te różne te. Nie to spontaninie zamiast tu się pojawiać, tu to się mi to na środku pojawia. Ale co, nic nie poradzimy. No tu po 1000 i szukamy. Gdzieś tu powinna być ta nasza anakonda. Zobaczymy, czy mamy jedną, czy mamy dwie. Nie mam pojęcia, ile mamy. To jest? Nie, tutaj są te dziwne te. Tutaj. Nie, tutaj są papugi. Damy im jeść, co trochę ożyją, dobra. Co tutaj jest? O, tutaj chyba jest. Tutaj chyba mamy anakondę. Tutaj jest ten waran. Też mu damy jeść, a damy mu to razy dwa. Tutaj jest anakonda. Wydaje mi się, że chyba są dwie. Albo nie, mamy jedną. Mamy jedną, no to będziemy mieć dwie akurat. Będziemy mieć możliwość rozmnażania. A jeżeli mam w kartach jakąś, to będę mógł te karty wymienić. I na pewno otrzymamy jakieś punkty. Nie wiem czemu nie mam tego na... Aha, bo tu powiększanie wybiegu jest bardzo drogie, tak? 32 tysiące i dlatego może nie mam powiększonego wybiegu. To taniej było postawić drugi niż powiększyć. No ale jednak... A, jak już to wziąłem, to już to muszę dać. Nie mogę tego usunąć. Chyba łatwiej by mi było tutaj sobie tutaj robić. Te zające bielaki, bielaki, no. Zające bielaki, no. Robić je tak, niż tam pojedynczo klikać. Ale musiałbym to z 5 razy powiększyć, no to to już jest około 200 tysięcy zaś. No, a nam się tutaj każdy grosz się liczy. Dobra. A w sumie zrobimy jeszcze tą stronę. Zrobimy jeszcze tą stronę. Żeby nie było, że tak nic nie mamy poobrabianego w tym naszym zoo. Zrobimy sobie tutaj calutką tą stronkę.
Co tu jeszcze? No brakuje mi tutaj tych rzeczy. Tych kuwetek, nie kuwetek do zabawy. No i dobra, mamy obrobioną tą stronkę całą. Tu jeszcze coś. Więc zajmiemy się może czymś nowym, czegośmy nie robili. A mianowicie myślę nad zrobieniem jakiejś misji, bo z tego co tu widzę, chyba nam troszkę brakuje do zrobienia misji. Tutaj wydaje mi się, że też w misji trzeba rozmnożyć te, ale nie wiem, czy możemy je rozmnożyć. Tak, możemy. Dopuszczamy. Dobra, a następne będę chciał rozmnożyć flamingi. Dobra, 5%, słabo. A na 10, no. Nie to, to. Dobra, i ostatnią tutaj. Tutaj ostatni wybieg. No i tak. Mamy tutaj taką misję. O, tą. I brakuje nam jednego, a ja tutaj akurat ten kwiatuszek mam. Więc myślę, że... O, nawet tu się zmieści. Że można by go było tutaj postawić. W las. Co? Zaliczyło nam misję. Co nam dało? Troszkę expa. Dobra, postawimy drugi. O, teraz skoczyło. <laughs> A, bo że trzymał. Niedźwiedź himalajski, ale to już chyba mamy. Coś o jakichś kwiatach będzie? O, dobra. Kartę, trochę kasy. I co? I co? I co? I nowe misje. No. To długa misja, wszyscy gadają. To się robi plus 18 dojrzałości seksualnej. Co my tu będziemy mieć?
Wow, 1000 kuponów. Wyhodować lwa. No teraz nie wyhoduję, bo akurat mam zajęte wybiegi. Znaczy te miejsca produkcyjne do stajni. Ale jak tylko się mi zwolnią, to będziemy hodować lwa. Paczka do otwarcia. To otworzymy. No i nic fajnego. Ile zdobędziemy? 10, 5, a 15, 20, 25. No ale zawsze coś, zawsze coś. Nikt się nie dodał. Mam miejsce wolne, więc jakby się ktoś chciał dodać, to zapraszam. Umieścić stajnię sawanna. O kurde. To, aha, to ja miałem jedną z kart i ja ją usunął. Dobra, nie popatrzył żech na misję. Dobra, teraz trzeba by było znaleźć te zwierzaki. I mamy wypuścić dwa na wolność, ale musimy na początek sobie je znaleźć. Gdzie one są? Najszybciej to będzie chyba tutaj przez to znaleźć. Tak? Myślę, że tak. Gdzie my mamy to, co mamy szukać? Co my to mamy szukać? To. Są tutaj. Damy im jeść. I teraz to jest jeden mały. Damy wypuścić. A, dobra, bo mi jeden już urosnął. To musi być malutki.
Czyli muszę tego dać. Tego małego zaraz wypuścić. Tak, i muszę mieć drugiego małego, ale wydaje mi się, że jeden mały mi urosnął i nie mam drugiego małego. No tak, nie mam drugiego małego. Zostały mi dwa duże. Więc muszę rozhodować. Jak się mi uda rozhodować, to wtedy będę mógł wypuścić kolejne na łono. Ale muszę wyhodować malutkiego. No i zobaczymy, czy jeszcze możemy jakąś misję wykonać. No tu żech se zawalił, no bo miał żech dwa. Jednego żech tutaj puścił, o, tu jest na drugim i on mi urosnął. A teraz bym potrzebował małego, a nie mam małego. Co jeszcze? Aha, z nowości doszła taka mapka. Tu mamy całą mapkę swojego zoo, że gdzie klikniemy, tam nam pokazuje, po ile są działki, jakie działki mamy, tutaj jakie zwierzęta mamy. Wszystko nam tutaj pokazuje, co mamy. Tak. Takie fajne udoskonalenie. Tutaj nam kosze pokazuje. Nie wiem, rośliny też chyba pokazuje. Czekajcie, gdzieś. Nie, roślin chyba nie pokazuje. Nie, roślin nie, ale tutaj kosze na śmieci, jakieś te sklepiki. To tutaj wszystko, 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 a wszystko nam pokazuje. Dobra, wychodzimy z tej mapki. No i patrzymy, idziemy tutaj do misji, zobaczymy, czy tu jeszcze coś możemy zrobić. Tu nie. To mamy powiększ zoo 5 razy, ale to jest w jodłowym gaju. To nie da rady. Wyhoduj, to też nie da rady. 190 diamentów, nie da rady. Tego też myślę, że nie damy rady. 85 diamentów, no to też nie damy rady. Aha, tu jednego wypuścić, dobra. Pingwina, mamy tutaj pingwina. Pingwin kosztuje 85 diamentów.
No to też nie damy rady. Szukamy, co jest dalej. Aha, słonia, dobra, to tego nie mamy. Ale tutaj będziemy mieć. Jak zrobimy level, to dostaniemy drugą, więc będzie szło rozhodować. Tutaj drugiego. I tego małego hodujemy. Ale tutaj gdzie to było? Tu. 105 diamentów, no też jest drogi, też jest drogi. Zobaczymy, czy w ogóle jakieś nowe zwierzątka mamy, które nie mamy wpuszczone. Może coś gdzieś by było. Ale nie, chyba wszystko mamy z tych zwierząt. Tylko zostały te za diamenty, których nie mamy. O, tu będzie na 92. I z wodnych, no z wodnych dopiero, no 111 level. To daleko, daleko. No ta płaszczka, a tutaj w sklepie ta płaszczka była, czy nie było tej płaszczki zwierzęta? A tutaj jest. Jest w sumie na 85. To jeszcze trochę nam brakuje, żeby ją kupić. By można było ją wymienić. By jej tu nie trzymać. No i tak poza tym chyba więcej już tu nie zrobimy. Jeszcze możemy sobie przejść, zobaczyć, co tam w naszym klubie się kroi. Dobra, gdzie mamy ten klub? Tu mamy klub. Aha, tu jakieś zadanie. Jeden dzień, ale 35 diamentów. Nie, nie, nie. Podziękujemy. Może mam jakie... A nie, chyba flaminga chyba ja nie mam żadnego, żeby wypuścić. Zaraz się sprawdzi. Tylko idę szukać flamingów jakichś. Ja chyba rozmnażam flamingi akurat. A nie, są trzy. Aha, ten mały jest na czwartym. Na trzecim. Dobra, oddamy tego małego. Zaraz go tam wyślę do klubu, to przynajmniej jeden ten punkt się zdobędzie, nie? To będzie zaś jeden bliżej. To później jeszcze 90 parę razy ten podziałamy w evencie i może się uda zdobyć. Ale ja będę teraz zbierał po prostu te flamingi, będę rozmnażał. Jak się znów pojawi konkurs, to będziemy mieć na rozmnażanych kilkanaście flamingów. No, mogę tego jednego dać. No. Nie ma nas, bo chyba nikt... No tutaj ile mamy? 6, 3, to ile dostaniemy? No 9 byśmy dostali, no to nawet nie jest to za dużo, ale jeżeli nie spadniemy, no to 700, no troszkę słabo. Ale ja też sam nie mam flamingów, żeby oddawać, więc tutaj setka jest na 25, a to i tak daleko. Tu chociaż 50, żeby dostać. Ale to się w końcu się uzbiera, nie ma problemu. Kilka razy się to wygra. Ja już tu w sumie mam tych kartów 9, no to 9 jest. Ostatniośmy byli chyba na tym samym miejscu. No to jest 9, no to już będzie 10, 10, już będzie 18 kart. Więc do setki da radę dozbierać. Dobra, obrobimy jeszcze tutaj to jedno i już chyba tutaj nic z nowości nie mamy, nic do zrobienia. Trzeba zbierać kasę, trzeba zbierać wszystko. Tutaj te. Ładnie, nadamy jeszcze tutaj tym bobrom, czy bobry, nie bobry, co to tutaj jest. Damy im zjeść. Ile jeszcze tych wybiegów tutaj do końca jest? Jeszcze jeden. Też te wybiegi są praktycznie bez żadnego jakiegoś wyposażenia, nic tu w nich nie ma. I chyba tyle, to był chyba ostatni. Tylko śmieci sprzątniemy ze śmietników, żeby wyczyścić sobie fajnie. No i dobra, mamy poczyszczone, porobione wszystko. Zwierzęta wyczyszczone. A może nie całe zoo, ale większa połowa przynajmniej jest zrobionego. Jakieś misje udało się zrobić. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarz mile widziany. No i wyczekujcie następnych odcineczków. Do zobaczenia, cześć Wam!